Witam Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku programu Twoje zdrowie. Dziś porozmawiamy o tym, jak wzmocnić i czy w ogóle możemy wzmocnić naszą odporność poprzez dietę, poprzez racjonalne odżywianie. Dzień dobry Pani Doroto.
Dzień dobry.
Na początku chciałabym zapytać o to, co w ogóle może spowodować zmniejszenie naszej odporności.
Jest wiele czynników, które na to wpływają, między innymi taki nadmierny stres może powodować to, że mamy po prostu niższą odporność. Również osoby starsze i małe dzieci są bardziej narażone na różne infekcje, a także osoby, które przewlekle chorują. Więc osoby, u których występują jakieś poważne właśnie choroby, to są bardziej narażone. Jednak dodatkowo do takich czynników, na które mamy wpływ, które mogą osłabić naszą odporność, jest to oczywiście i dieta, a także stosowanie różnych używek też obniża naszą odporność.
Rozumiem, ale tak jak już Pani powiedziała, że dieta też ma wpływ, czyli moje kolejne pytanie się wyklucza, bo dieta ma związek z naszą odpornością, ale poza tymi grupami, poza tymi osobami, o których Pani teraz wspomniała, tak naprawdę te osoby, które i są w pełni zdrowe i tych używek nie stosują, tak, one też mogą zachorować, no, ze względu czy na obecną porę roku. To właśnie do jakich zasad powinny stosować się, jeśli chodzi o dietę, żeby wzmocnić odporność?
Dieta powinna być różnorodna i urozmaicona, ale przede wszystkim na początku należy zwrócić uwagę też na stan naszych jelit. Czy jest odpowiednia mikrobiota jelit, czyli odpowiednia ilość bakterii, które korzystnie wpływają i pomagają funkcjonować.
Tych dobrych bakterii.
Tak, tych dobrych bakterii. Dlatego tutaj istotne jest, jeżeli nie dostarczamy wszystkich składników odpowiednio z dietą, często istotne jest stosowanie probiotyków, czyli to są to właśnie, znajdują się tam te pozytywne bakterie, które korzystnie wpływają na stan naszych jelit, ponieważ jeżeli występuje nieodpowiednia ilość tych bakterii albo więcej jest tych niekorzystnych niż korzystnych, no to też nasz organizm właśnie jest osłabiony i nie radzi sobie tak dobrze, jak powinien sobie radzić z różnymi infekcjami.
A jak możemy rozpoznać, że nasze jelita nie działają w odpowiedni sposób? Czy dają nam jakieś objawy?
Do objawów możemy między innymi zaliczyć to, że czujemy po prostu taki dyskomfort, między innymi to może być jednym z objawów, ale bardziej to już jest taki stan, kiedy już tak, już jest dosyć źle, ale tak, jeżeli stosujemy często jakieś antybiotyki albo różne leki, wtedy warto jest przeanalizować, czy dostarczamy z dietą odpowiednią ilość właśnie probiotyków, czy nie należy już wtedy włączyć jakiegoś probiotyku.
Już jest źle.
Ze względu na to, że tak jak wspominałam, jest to niezwykle istotne, więc osoby, które stosują leki, tak na przykład i leki hormonalne, i antybiotyki, wtedy powinny, tak, są bardziej narażone, ponieważ po części możemy dostarczyć probiotyków z pożywieniem, ale są to tylko niektóre szczepy pozytywne, a jednak
One są bardziej narażone. Czyli warto uzupełniać tak na stałe, nie tylko przy antybiotykoterapii, ale tak na cały czas po prostu brać tę tabletkę z pro czy prebiotykami, tak?
tak, należy, tylko to musi być też najlepiej uzgodnione też z lekarzem, żeby to nie było tak, że bierzemy tak tylko profilaktycznie, gdzie może być wszystko tak naprawdę w porządku z naszą właśnie tutaj tą barierą jelitową. Ale chciałam jeszcze powiedzieć, że właśnie tak jak Pani wspomniała o prebiotykach. Prebiotyki występują głównie w żywności, między innymi w owocach, w warzywach i jest to właśnie bardzo istotne, żebyśmy je dostarczali, bo to jest tak jakby pożywka dla tych pozytywnych bakterii, więc żeby one mogły się rozrastać, mogły dobrze funkcjonować, tak, to trzeba je też odżywiać.
Dobrze pracować. Ale najczęściej kojarzą nam się te dobre bakterie głównie z kiszonkami, ogórki kiszone, czy produkty mleczne, czy faktycznie te produkty powinniśmy włączać, czy one będą też nam pomagać, usprawniać pracę jelit?
Tak, pomagają usprawniać właśnie pracę jelit i budować, odżywiać tą mikrobiotę. Ale tak jak wspominałam, trzeba zwracać też uwagę, że tam są tylko pojedyncze szczepy w tych fermentowanych produktach mlecznych, w kapuście kiszonej, w ogórkach kiszonych. Dlatego jeżeli spożywamy te produkty i nadal występują u nas różne dolegliwości właśnie tutaj od strony jelit, to warto było zwrócić uwagę, żeby jednak dostarczyć też innych szczepów bakterii. Ale jeszcze chciałam wspomnieć, że istotne też jest, żeby nasze jelita odpowiednio pracowały i funkcjonowały Trzeba dostarczać odpowiednią ilość błonnika pokarmowego, który znajduje się i w pełnoziarnistych produktach, w surowych warzywach, owocach, więc na to też trzeba zwracać uwagę.
No jak zawsze zapewne przy wszystkich dolegliwościach czy przy wszystkich różnych sytuacjach pomaga picie wody.
Tak, <laughs> zgadza się. To też, tak, to też wspomaga.
To jest taka podstawa.
Chciałam jeszcze tutaj nawiązać odnośnie odporności i diety. Jak istotne jest dostarczanie również innych witamin z pożywieniem. Chciałabym zwrócić uwagę tutaj na witaminę C, której źródłem między innymi jest i papryka, są też cytrusy, ale trzeba zwracać, żeby dostarczyć odpowiednią ilość tej witaminy z dietą. Również odnośnie odporności bardzo istotna jest witamina D, którą z pożywieniem jesteśmy w stanie niestety w takich niewielkich ilościach dostarczyć, więc w tym takim okresie jesienno-zimowym istotna jest jej suplementacja.
Czyli uzupełniamy witaminę D, też nam pomoże. No dobrze, powiedziałyśmy o tym, co warto wprowadzić do diety, a czego szczególnie powinniśmy unikać.
Powinniśmy unikać wysoko przetworzonych pokarmów, a także zwracać uwagę też odnośnie odporności, żeby nie narażać się na takie sytuacje, że taki przewlekły stres, zmęczenie, więc jest to niezwykle istotne, żeby spać odpowiednią ilość, a także jeżeli jesteśmy w stanie, to jak najczęściej gdzieś tam unikać sytuacji stresowych albo jakoś w inny sposób też to na rozładowanie, ponieważ to jest niezwykle, niezwykle istotne.
Znaleźć swój sposób na rozładowanie. No dobrze, ale jeszcze wracając do tego, co może nam pomóc, to okazuje się, że również sposób, w jaki przyprawiamy nasze potrawy, też ma znaczenie, jeśli chodzi o odporność.
Tak, warto dodawać przyprawy takie jak cynamon, imbir do posiłków, ze względu na to, że mają właściwości przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, więc mogą wspomagać walkę z infekcjami.
Najczęściej też jeśli chodzi o odporność, to pierwsze, co nam się kojarzy, to tak zwana apteczka babuni. Czy te ogólnie znane, tradycyjne takie produkty, które zwykle babcie stosowały przy przeziębieniach, też będą pomagały? Czy to jest prawda, czy to mit?
Jeżeli chodzi na przykład o stosowanie warzyw takich jak czosnek, cebula, bo
To miałam na myśli. <laughs>
<laughs> często to występuje, to jak najbardziej, bo mają właśnie te warzywa takie z właściwości przeciwzapalne, przeciwbakteryjne, więc pomogą nasz organizm. Więc jeżeli ktoś nie ma żadnych dolegliwości po tych produktach, można je stosować jak najbardziej. Tylko istotne jest zwrócenie też uwagi na to, że jeżeli już jesteśmy naprawdę bardzo tak nasz organizm już jest, że tak powiem, wymęczony, albo jest to już poważna jakaś, zaczyna się poważna choroba, no to wtedy te produkty, no niestety nie pomogą nam w 100% zwalczyć, ale zapobiegać chorobom jak najbardziej.
A miód, który jest bardzo kaloryczny, ale też będzie tutaj pomocny?
Odnośnie miodu to jest kwestia też już taka, że tak powiem, troszeczkę sporna, bo często jest tak, że dodajemy go do gorącej herbaty, a miód pod wpływem wyższej temperatury traci swoje właściwości.
Czyli bez sensu w ogóle spożywać.
Więc wtedy jest to...
Do lekko ciepłego napoju, tak.
Tak, ewentualnie w taki sposób, tylko też nie w takich ogromnych ilościach, żeby nie szkodził nam bardziej niż pomagał.
Dziękuję Pani Doroto za te wszystkie porady. Państwu dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.